Pozdrawiam wszystkich tych, co mnie pozdrawiają dzisiaj, bo nawet żech nie wiedział, że tyle ludzi mnie zna, których ja nie znam. A dzisiaj prawdopodobnie ostatni dzień ciepłego lata, w ogóle ostatni dzień lata, niedziela, weekend. Od jutra już mamy jesień, także już będzie pewnie chłodno, a dzisiaj na żelaznym szlaku ludzie wykorzystują. Szlak jest gęsto zasiany rowerzystami, co niezmiernie cieszy, że tyle ludzi jeździ po żelaznym szlaku i nie tylko. U nas w okolicy odbywa się dzisiaj rajd samochodowy, także masa tych różnych dzikusów jeździ koło nas. No a ja już niedługo udostępnię film do źródeł Piotrówki, którym żech jechał niedawno. Także trzymcie się.